Około godziny dwunastej w niedzielę doszło do niezwykle groźnego pożaru na ostatnim piętrze budynku mieszkalnego przy ulicy Filtrowej siedem. Pożar rozprzestrzeniał się wyjątkowo szybko. W ciągu kilku minut zarówno ogień, jak i gęste kłęby dymu objęły mieszkanie na ostatniej kondygnacji budynku. Na miejsce zdarzenia szybko skierowano służby ratunkowe. W akcji gaśniczej uczestniczyły cztery zastępy Straży Pożarnej, w tym Ochotniczej Straży Pożarnej z Włostowic oraz Góry Puławskiej. Zadysponowano także specjalistyczny dźwig, by strażacy mogli dostać się na ostatnie piętro. Służby skutecznie opanowały żywioł. Obecny był także zespół ratownictwa medycznego, który udzielił pomocy mężczyźnie, który salwował się ucieczką z płonącego mieszkania przez balkon, korzystając z bliskiej odległości na balkon sąsiada. Według wstępnych informacji ogień objął nie tylko mieszkanie, w którym wybuchł, ale prawdopodobnie uszkodził również sąsiadujące lokale mieszkalne. Na razie nie wiadomo, ile osób zostało zmuszonych do opuszczenia swoich domów oraz jakie straty materialne ponieśli mieszkańcy. Na miejscu pracowała również policja, która ustala dokładne przyczyny tego zdarzenia.